Zobaczcie.
Może przybyć do nas
Co się działo negatywnego rok temu,
Wszyscy bez maseczek.
nowi widzowie mogli
bo możemy się skupić na tym, co
Ta podpuszcza
przybyć.
będzie się działo w tym roku.
na tamtego, ten puszcza na tamtego, a wszyscy nie mają maseczek.
Nowi widzowie mogli przybyć i nie słyszeli państwo wypowiedzi rok temu, więc ważne jest, co pan sądzi na ten temat.
Wszyscy udają, że nic nie wiedzą. Jutro dzień,
Ranni
Myślę, że każdy normalny człowiek
marsz
policjanci.
wie, co na ten temat sądzimy. Myślę
niepodległości.
A jak normalny Krzysztof Bosak sądzi?
też, że wielka szkoda, że nie zostały
Maseczka, maseczka, dystans, uśmiechy, zabawa, pośmiejmy się, pokrzyczmy.
wyciągnięte konsekwencje wobec funkcjonariuszy, którzy nadużyli swoich uprawnień, przez których na przykład jeden z fotoreporterów stracił oko.
Jest zajebiście, kurwa.
Nie, my ubolewamy nad
Broń nieużyta
Ja też ubolewam,
tym, że
regulaminowo, później
tak.
chuligani, którzy
łapanka
Że my, wy,
wychodzą...
Kto
i bicie
oni. A gdzie jest Polska?
wrzucał raty? Policjanci wrzucali raty.
przypadkowych ludzi.
Tak.
Łapanka i bicie ludzi przypadkowych na stadionie narodowym, na stacji.
A co się stało 9 stycznia 2019?
Każdy, kto ma odrobinę dociekliwości, znajdzie te filmy w internecie.
Pobito człowieka za dwa serca i napis Love Dzidzia?
To wszystko nie powinno się zdarzyć. I chcę wierzyć, że jutro będzie spokojnie i że próba podniesienia ciśnienia przez Rafała Trzaskowskiego, który chciał zdezorganizować Marsz Niepodległości na finiszu przygotował, że to się nie uda.
Dzieciak napisał wszędzie. Wszędzie. Uznano go za chorego psychicznie w Polsce, tak? Zobaczymy w
To
Może pokażmy
2023.
są dwie ważne rzeczy.
Jedna mądrzejsza od drugiej, patrzcie.
plakat Marszu Niepodległości, który jest plakatem takim stylizowanym z czasów okupacji.
O!
Rafał Trzaskowski jest traktowany jako okupant. Podziela pan estetykę tego plakatu?
No, estetyka jest prowokacyjna, tak samo jak prowokacyjne jest zachowanie Rafała Trzaskowskiego. Myślę, że dostał to, na co zasłużył.
No i zajebiście.
To znaczy, jeżeli ktoś próbuje zdezorganizować polskim patriotom święto niepodległości, ograć ich jakimiś prawnymi trikami, no to można ostrą publicystyczną formą z nim polemizować.
Mądre było zrobić wybory w pandemię Polacy, tak. Mamy czwartą falę, jakby ktoś zobaczył.
Natomiast
A co tam na Białorusi?
Właśnie chciałam się jakby stanowczo sprzeciwić. To nie jest święto patriotów.
najważniejsze jest to, że Rafał Trzaskowski przegrał tą rozgrywkę z narodowcami, chciał odegrać cwaniaka, chciał wykorzystać triki prawne i mu to nie wyszło.
Nie, absolutnie nie. Nie, pani redaktor, ja już nie mogę tego słuchać.
Przepraszam bardzo, czy patriotą jest osoba, która zrzuca kobiety ze schodów? Czy patriotą jest osoba, która mówi o Wandzie Traczyk-Stawskiej, że straciła kontakt z rzeczywistością?
To jest pupilek władzy.
To jest patriota, który obraża działaczkę AK?
Tak, wy straciliście kontakt z rzeczywistością. Straciliście poważnie kontakt z
To jest patriota?
Patriotyzm to jest, pani redaktor, to co mamy w sercu i nasza postawa wobec ojczyzny.
rzeczywistością. To jest czasy pandemii.
Nie, ja się pana pytam.
Ludzie, którzy są
Nie,
To pokolenie
patriotami, stawiani są w różnych sytuacjach, w
nie może być tak, że państwo mówią
doprowadziło do tego, że za
różny sposób reagują na
tylko wzniosłe
parę lat będziemy
prowokacyjne
słowa.
żyli
zachowania.
Dobrze,
Nie może być tak, że
jak żyli.
czyli rozumiem, że pan się nie odcina od pana Bąkiewicza.
są tylko wzniosłe słowa.
Proszę bardzo.
To są dwie bardzo ważne kwestie. To nie jest święto patriotów, to nie jest święto dla rodzin z dziećmi.
Święto Niepodległości nie jest świętem patriotów, tak?
Święto Niepodległości mogłoby być...
A co państwo jutro zrobią w tej sprawie? Jak państwo
Proszę mi dać
Panie pośle,
będą obchodzić?
dokończyć, proszę mi dać dokończyć.
panie pośle, za chwilę.
Bo pani tylko atakuje i krytykuje, mówiąc do nienawiści.
Proszę.
A sama pani ma to nienawiść na ustach.
A ja zapytam wprost, gdzie są maseczki?
Nie, to nie jest prawda. To nie święto,
No to niech pani powie, co wy zrobicie konstruktywnego.
Ale niech pan da pani poseł
Kto wy?
które
Kto my?
powiedzieć.
miało być szansę świętowane godnie, będzie znowu przemarszem środowisk chuliganów, łobuzów, którzy niszczą, demolują miasto.
Kto my? Kto ja? Kto co?
Gdyby
Obraża pani, po co pani to robi?
był to marsz rodzin z dziećmi, patriotów, to instrukcje brzmiałyby: weźcie rodziny, weźcie flagi, weźcie pieśni patriotyczne.
No, Polska 2021. Bitwa pod Empikiem rok temu, a jutro co będzie?
A instrukcje brzmią tak: prezydent ma usunąć wszystko, co jest na drodze marszu, bo może prowokować.
Zapytajcie Magdaleny Kowalskiej. Ona wam prawdę powie.
Ławki mogą prowokować, śmietniki mogą prowokować.
Też tak pierdoliła.
Nikt tak nie mówi, proszę.
Dzień